Komentarz walutowy, a w studio gość Bartosz Boniecki z Alchemii Inwestowania. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie Bartoszu, co prawda dzisiaj kilka danych z rynków jest, ale chyba te dane możemy sobie pominąć i powiemy o tym, co było wczoraj, a konkretnie dzisiaj w nocy.
Tak. No dokładnie. Prezydent Obama stwierdził, że dalej będziemy grali sterydami i pompowali te sterydy właśnie w Amerykę. W krótkim okresie to działa, wszystko wygląda pięknie, blask, duże mięśnie, w dłuższym okresie to raczej jednak schodzi na dalszy plan, ponieważ będziemy patrzyli zatem na to, czy będą reformy strukturalne, a więc prawo, a więc zadłużenie i ubezpieczenia społeczne.
No właśnie, na chwilę obecną z tego, co powiedział pan prezydent Obama, bo może na nim się najpierw skupimy, 450 miliardów dolarów mniej więcej taka kwota, bo tam dokładnie to 447, tyle zapowiedział. Taka kwota zostanie przeznaczona na pobudzenie rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, czyli będą dofinansowania różnego rodzaju, chociażby do pakietów socjalnych, do tego, żeby urzędy nie zwalniały większej liczby osób na razie dokładnie.
Na razie.
Tylko że ja zastanawiam się, jak pan prezydent chce wyprodukować nowe miejsca pracy, bo to nie jest tak, że powiemy, mamy 10 miliardów i róbcie coś, tylko kwestia jest taka, że najpierw będzie koniunktura, potem przedsiębiorcy zaczną brać kredyty po to, żeby uruchomić pewnego rodzaju produkcję, odpowiadając na zapotrzebowanie, a to dopiero w ostatecznej kolejności napędzi miejsca pracy. To widać, że rynek pracy jest najbardziej wymagający, po nim z reguły widać, jeżeli się zmienia na lepsze, że wychodzimy z kryzysu, a w Stanach Zjednoczonych tego nie ma.
Tak, tak. Jego plan jest jasny, przetrwać do kadencji kolejnej, tak? Więc myślę, że te środki starczą akurat na koniec kadencji, która będzie w przyszłym roku i potem będziemy martwili się dalej, jak już będą kolejne wybory i będzie już po nich. Wtedy mogą być dopiero pierwsze zmiany strukturalne, a więc właśnie podniesienie kompetencji pracowniczych, czyli właśnie zmiana prawa na trochę lżejsze dla małych przedsiębiorstw oraz zmniejszenie zadłużenia wreszcie.
Tak. No właśnie, pan Obama zresztą powiedział do połączonych izb parlamentu, powinniście uchwalić ten plan od razu, z tą ustawą nie powinno być żadnych problemów, wszystko co tam jest zawarte było popierane przez republikanów i demokratów, czyli takie troszkę psztyczki w jedną i w drugą partię, a z drugiej strony, no cóż, tak jak Wel dzisiaj napisał, Obama chce znowu być dumny z marki Made in USA.
No tak, no zdecydowanie to jest cały czas właśnie pokazywanie tego, że mamy do czynienia z kampanią polityczną w tym momencie. Wtyczki wzajemne, plus właśnie w krótkim okresie patrzenie na to, żeby starczyło tych pieniędzy do końca kadencji, a dalej co będzie, to się dowiemy po końcu kadencji.
No właśnie, chyba zobaczymy, co tam będzie. Natomiast kolejna sprawa to tak, jeżeli wracamy dzisiaj na momencik do danych makro, to wiemy, że będzie Japonia, Niemcy, Francja, produkcja przemysłowa, Wielka Brytania, bilans handlu zagranicznego i Stany Zjednoczone, zapasy hurtowników. Jeszcze jakiś czas temu na te zapasy hurtowników wszyscy patrzyli, dzisiaj już nie za specjalnie.
Tak, no w tym momencie dolar jest trochę silniejszy, wobec tego ropa i inne surowce spadają, więc też nie ma co szczególnie z tym się właśnie odnosić. Natomiast zdecydowanie w przyszłym tygodniu miał tydzień inflacyjny i to jest główna właśnie część danych makro, która będzie bardzo ważna.
No dobrze, panie Bartoszu, jak pan myśli, kiedy to trzecie luzowanie będzie? Bo Ben Bernanke raczej niewiele powiedział, bardziej się ślizgał po temacie i unikał jakiejkolwiek odpowiedzi. No ale czy przyszły tydzień to już jest dobry tydzień, żeby stwierdzić, no cóż, trzecie luzowanie będzie.
Przynajmniej w czwartek, kiedy będą dane o inflacji w USA, która będzie pewnie około 0,1% miesiąc do miesiąca. Tak jak mówiłem już parę tygodni temu, amerykański rynek pracy będzie na 0 i był na 0. Oczywiście, więc to wszystko pokazuje jedno, wkrótce będzie to luzowanie ilościowe, tylko zobaczymy, czy będzie to dodruk, czy inne narzędzia możemy też w użytku.
No dobrze, my za chwilkę wracamy do naszej rozmowy, a teraz już Piotr Pietrzak i wyniki giełdowe.
Ponownie mamy sporo znaków zapytania, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, więc nic dziwnego, że mamy spadki na WIG-20. Oczywiście te znaki zapytania nie sprzyjają wzrostom. WIG-20 traci na wartości, ale o szczegółach już za chwilę. Po wczorajszej przecenie WIG-20 ponownie jest w kolorze czerwonym. Indeks traci, choć bardzo skromnie, tę przecenę zaledwie o 0,4%. WIG-20 jest na poziomie 2356 punktów. Jeśli zaś chodzi o spółki, to mamy jedyną, która zyskuje na wartości. Jest to GTC, które w tym momencie rośnie o nieco ponad 1%, obroty ponad 100 tysięcy złotych. Skromnie traci m.in. Telekomunikacja Polska. Kurs spada o 0,9%. KGHM Polska Miedź zniżkuje o 0,5%, podobnie jak PKO BP. W przypadku największego banku obroty to zaledwie pół miliona złotych. PZU przy znacznie wyższych obrotach 2,1 miliona złotych traci 0,6%, natomiast najsłabszym blue chipem w tym momencie na tablicy jest PKN Orlen. W przypadku spółki paliwowej kurs jest przeceniany o 1,5%, choć obroty również nie są zbyt wygórowane, niespełna 600 tysięcy złotych. WIG-20 traci 0,4%. Niestety mamy nieudany początek tej sesji, choć trzeba stwierdzić, że jak na razie dramatu nie ma. Ja na więcej informacji zapraszam Państwa jak zawsze o godzinie 10, a już teraz powracamy do komentarza walutowego.
Ja przypominam, w studio Bartosz Boniecki z Alchemii Inwestowania. No właśnie, wracamy do naszej rozmowy. Panie Bartoszu, biorąc pod uwagę naszą giełdę, rzeczywiście ostatni czas to dla inwestorów, którzy grają na warszawskim parkiecie, nie jest najlepszy okres. Ostatnio było dosyć dużo czerwonych pól, które codziennie witaliśmy niestety z małym entuzjazmem. No i pytanie jest teraz o to, co będzie, z czym będziemy wchodzili w przyszły tydzień, bo jeżeli ze Stanów Zjednoczonych płyną informacje nie wiadomo jakie, jeżeli z Europy pan Trichet, szef EBC, też mówi o spowolnieniu, fakt, no ale tutaj jakichś dodatkowych ruchów na razie nie będzie. Wszyscy zaczynają patrzeć i wyczekiwać, tylko na co my czekamy? Na bankructwo Grecji, czy może Włochy się posypią, czy może w Stanach Zjednoczonych coś będzie większego?
W krótkim okresie patrzymy na czyszczenie atmosfery, a więc na to, żeby Grecja wreszcie została wyrzucona ze strefy euro. No jak na razie mówią wszyscy jednym głosem, że to musi być na zawsze, tak to wejście do Unii Monetarnej, ale oczywiście, jeżeli tak się dokładnie temu zaprzecza, to z reguły jest zupełnie na odwrót, więc myślę, że to jest już bardzo zaawansowany proces właśnie wychodzenia Grecji ze strefy euro. I jak to będzie, będzie druga fala spadku w krótkim okresie, po czym nastąpi luzowanie ilościowe Bena i myślę, że mamy scenariusz stagnacyjny w najlepszym wypadku.
Czyli co? Inflacja czy deflacja nam przyjdzie?
Myślę, że inflacja raczej nie. Wysokie ceny towarów, surowców rolnych będą wkrótce miały odzwierciedlenie w wyższej podaży tych środków, a więc nie będziemy mieli wysokiej inflacji znowu z powodu surowców, tylko będzie bardziej albo stabilizacja, albo w przypadku pogorszenia warunków gospodarczych ruch w stronę deflacji.
Tak. No dobrze, ja się jeszcze zastanawiam w takim układzie, gdzie pójdzie ten kapitał spekulacyjny, jeżeli rzeczywiście ruszy, trzecie luzowanie w Stanach Zjednoczonych i co się stanie z naszym złotym, bo my cały czas musimy pamiętać o jednym, że kurs franka, z którego tak bardzo mocno się cieszymy, a teraz popatrzymy właśnie na kursy walut, które się za chwilkę pojawią na ekranie. No właśnie, wobec złotego wszystkie waluty rosną. Kurs franka także rośnie. My musimy pamiętać o tym, że kurs franka został ustalony do euro, a nie do złotówki. Nie ma czegoś takiego jak kurs złotego do franka. U nas jest, tak, u nas jest, ale w Szwajcarii o tym nie wiedzą.
De facto nie ma. Tak, no jest to kurs krzyżowy w tym momencie oczywiście. Natomiast my patrzymy na jedną rzecz, mianowicie w tym momencie nastąpiła bardzo ciekawa reakcja. Zamiast złota, które miało się umocnić wobec właśnie tego franka, złoto się także osłabiło, czyli patrzymy na dolara. Dolar się dalej umacniał, czyli jest powrót właśnie do tej waluty jako znowu safe haven, czyli bezpiecznej przystani. I myślę, że to właśnie jest reakcja pochodna, a więc wszystkie waluty droższe w reakcji do złotego, czyli przechodzimy do USA, do bezpiecznej w miarę przystani i odwracamy się od rynku złotego w stronę złota.
Tak. No dobrze, no ale to w takim układzie najbliższy tydzień będzie też pod tym samym znakiem, że jednak osłabia się nasza waluta?
Myślę, że tak to będzie trend, który będzie trwał około tego czasu, dopóki nie będzie upadku Grecji i dopóki nie będzie wreszcie luzowania ilościowego, czyli kwestia jednego, dwóch miesięcy, tak mi się wydaje. Potem będziemy widzieli znowu właśnie chwilowe ożywienie na rynku złotego, po czym znowu powrót do złota.
I na tym zakończymy. Bartosz Boniecki z Alchemii Inwestowania był moim Państwa gościem w komentarzu walutowym. Dziękuję.
Dziękuję.